Siemanko, jak mówiłem i tak będzie, że wyjaśnię wam, dlaczego to. Dlatego, bo nie jestem taki na razie za dobrym youtuberem, bo mam 8 subów, więc nie umiem tak się obsługiwać na przykład, żeby dłużej, albo jakąś pamięć zrobić na dłużej. Nie umiem, więc dlatego mamy tylko 5 minut i zawsze dzielę to na party. Dlaczego prawie zawsze mi nie słychać? Pewnie teraz sobie zadacie pytanie, bo zawsze nie chcę być taki głośny, chcę być trochę też spokojny i ktoś mnie ze złości, to najbardziej się krzyczy, walczę. Lub się wyżywam na czymś. Patrzcie, i tutaj patrzcie, co widzimy.
Hello, Mike. There's someone I want you to meet.
Patrzcie, tutaj jest trailer do nowego FNAFa, ale to później powiemy sobie o tym. Może jeszcze sobie nawet zrobimy odcinek podsumowania trailera. To na pewno nie jest oryginał. To nie są oryginały. To nie są oryginały, jakby wam mówię. To nie są oryginały. To nie są na 100% oryginały. I wam już powiem, że na pewno coś fajnego też znajdziemy na YouTube do nagrywania. No i na przykład będę głośniejszy, na przykład przed odcinkami będę już trenować, żeby był trochę głośniejszy, żebyście się nie skarżyli, że jestem cichy, taki tam, po prostu. I nie mogę się doczekać waszej reakcji, kiedy powiemy nareszcie, kim jest jego imię po prostu. No, na razie to jest wytłumaczenie moje całe. Pa, pa.